Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy bardzo szybką lekcję, ponieważ zrobimy utwór zespołu Kult pod tytułem Kto śmie traktować cię źle. Akordzik, jakie potrzebujemy do utworu, jest to akordzik Cis moll i Fis dur. Bicie, jakiego będziemy używać, będzie to to całe długie, czyli trzy razy na dół, raz do góry, do góry, na dół, do góry, na dół, na dół i do góry, czyli i cały utwór gramy po prostu tylko na tych dwóch akordzikach. Mam ci tak wiele do powiedzenia, nie możesz tego nie doceniać, tak. I rzeczy złe, i rzeczy dobre, pocieszę cię, więcej jest tych dobrych. Drogie dzieciaczki, e, cała piosenka jest po prostu na, tego, na tych akordzikach, na pewno sobie poradzicie. E, I co? I to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja wam się spodobała. Na razie trzymajcie się, papatki.